Siemanka, witajcie. Dzisiaj pogramy trochę w Battlefield cztery. Gramy na mapie Golden Peaks. Nawet nie mam pojęcia, jak po polsku by to się nazywało. No, ale pierwsza rzecz, o której chcę porozmawiać, to o Xbox Live. A subskrypcja moja do Xbox Live się skończyła około tygodnia temu. Ja strzelałem źle, on strzelał źle. Um, Okej.
We no longer control objective Echo.
Moja subskrypcja skończyła się około tygodnia temu.
Here's your ammo.
Ale jak widzicie, dalej na internecie gram. No i jak to się dzieje? Czy ja jestem hakerem, czy ja jestem czym? No, niestety nie chcę was
Two north of your location.
zarzec, ale nie jestem żadnym hakerem. Nie kradnę nic od Microsoftu. Co się dzieje, to się dzieje to, że zauważyłem.
Spotted an enemy sniper.
Teraz gdzieś we mnie snajper strzela. Oh. A na Xbox trzysta sześćdziesiąt w ten sam dzień, co moja subskrypcja się skończyła, przestałem być w stanie grać. Ale na Xbox jeden,
I got eyes on a hostile soldier.
na Xbox jeden dalej jestem w stanie grać. Nie wiem dlaczego, może jakiś glitch jest, czy po cichu Microsoft coś tam daje dla nas przez rok za darmo Xbox Live, czy coś takiego. Nie wiem, bo na pudełku nic takiego nie widziałem, jak kupiłem konsolę. No ale to jest nieważne. Ważne jest to, że jeżeli macie Xbox jeden, to spróbujcie, podłączcie pod internet, nawet jak nie macie Xbox Live wykupionego. Spróbujcie, podłączcie, zobaczcie, czy wam będzie działać. Tak jak mówię, dla mnie działa. Oczywiście zaraz za parę dni kupię sobie więcej Xbox Live, bo na Xbox trzysta sześćdziesiąt, na, na Dark Souls gram,
We have now neutralized objective
ale
Hostile machine gunner spotted.
jak na razie nie będę pieniążków wydawał.
Looks like we got a hostile chopper operating to your east.
Okay, tutaj mógłbym iść po tej górze, ale to jest głupota. Lepiej iść po środku. Pomimo, że to jest droga. Dużo strzałów zajęło, żeby go zabić. To jeszcze lepiej będzie iść. Uff, zauważyłem go, ale za późno. Raz go... Nie, nawet nie trafiłem w niego. F F Morska. O, Moska. Czytać nie potrafię.
Okej. Więc tak jak mówiłem, e, polecam wam sprawdzić, może za darmo sobie trochę pogracie. No nie za darmo, ja myślę, że to Microsoft jest zawsze tak łapczywy na pieniądze, że to nie jest darmowe, że oni to dali. Bo pewnie wliczyli, żeby do ludzi. No nie wiem, nie wiem, nieważne, zresztą działa. Nie będę za bardzo szpekulować. A, znowu w niego strzelałem, a nie, to inny. Jak widzicie, używam e, broń M cztery. Właściwie tutaj może włączę sobie tłumik, ponieważ to nie są dalekie dystanse na tej mapie. A tłumik, a tłumik jest zawsze lepszy. Lepiej jak przeciwnik nie wie, że w niego strzelamy. Szczególnie jak pudłujemy. Ale strzelałem dookoła niego.
I got eyes on an enemy soldier.
Okej, jednego zabiliśmy. Ginę, ale też zabijam, także nie jest tak źle. Tak poza tym, co się dzieje u mnie. No, jak widzicie, głos dalej mam trochę rozbity. Choruję, choruję. Ja myślę, że moje chorowanie ostatnio często choruję, no ale dużo przytyłem, jak wam wcześniej już mówiłem. A to do siebie ma. Im jesteś grubszy, tym gorzej twój organizm działa. No i niestety ja jestem teraz e, typowo Amerykanin. Spasiony. Mały prosiec, nie? Także muszę stracić dużo wagi. E, nie wiem na kilogramy ile ja ważę, ale powiem wam na funty to prawie trzysta funtów. To jest tragedia.
To jest duża tragedia. Także ja uważam, że dlatego choruję ostatnio dużo, często, bo gruby jestem. No, okej, to samo bronią co ja mam. Prawie że identyczne ustawienie mnie zabił gościu. Także może w niedługiej przyszłości zobaczycie, mam nadzieję, że mniej ode mnie filmów, a dlatego mam nadzieję, że mniej filmów, że muszę się w końcu zebrać i iść na siłownię, poćwiczyć trochę, stracić tej wagi, zacząć się lepiej po prostu czuć. A jak będę lepiej się czuł, no to wtedy będę w końcu mógł lepsze wam filmy nagrywać, co nie?
Been identified west of your location.
Lepsze samopoczucie dużo do wszystkiego ma. Lepiej grasz, lepiej wszystko.
Spotted a hostile soldier.
Okay, obejdziemy ich tutaj. Ale pudłuję jak nie wiem dzisiaj. Może tej broni nie powinienem używać. To jest broń na dnie, kiedy się dobrze strzela. Ale spróbuję jeszcze raz, bo mam ochotę ją strzelać dzisiaj. Czasem są takie dni, że ochotę nabieram na jakąś broń. Także no... O,
We have lost control of Objective Golf.
zamierzam, zamierzam znaleźć motywację do ćwiczenia. E, nie patrzę za bardzo moją dietę zmieniać. E, no, oczywiście
The hostile sniper's been identified south of your position.
produkty takie gotowe, jak hamburgery czy coś, e, muszę przestać jeść, to jest rzecz normalna. Ale mięsa będę dalej jadł, wegetarianinem znowu nie chcę się robić.
Neutralized Objective Foxtrot.
Kiedyś byłem wegetarianinem przez jakiś pół roku, rok. Ale powiem wam tak, że w im lepszej kondycji się jest, tym lepiej też w gry się gra.
Objective Foxtrot is now ours.
To dużo do tego ma, bo ponieważ masz szybsze refleksy wtedy, bardzo lepszą koordynację masz ręki z okiem, z okiem. To jest wszystko bardzo ważne do grania dobrego. Także no, żeby nagrywać lepsze filmy, muszę to właśnie poprawić, bo nikt nie chce oglądać filmów, jak ktoś przegrywa cały czas, nie?
Objective Golf has been neutralized.
Chyba że się pośmiać z niego. A to co, jeden, dwa filmiki oglądniesz i wystarczy.
We've taken Objective Bravo.
Trzeba być bohaterem. Tutaj trochę głupio idę, bo idę przy drodze. Powinienem iść przez tą dżunglę. Chowamy się w cieniu.
We have neutralized Objective Bravo.
Ktoś przy mnie tu strzela.
Okay. Jest przeciwnik tutaj. No ale po tchórzowsku to zagramy po to, żeby zdobyć bazę pierwszą.
We've neutralized objective Foxtrot.
Okej, dwóch zabiliśmy.
We just took objective Echo.
Jak widzicie, często dobrze się schować. Szczególnie jak gramy w hardcore, to oni nie widzą ciebie dobrze. Więc ważna rzecz. O, tego granata nie zauważyłem wystarczająco szybko. No ale nic, zabiłem trzech czy czterech z nich, zdobyłem bazę. Była dobra, dobra akcja. Na grubą świnię nie jest tak źle, co? A! Weszłem prosto w to działko. Mi się zdaje, może czasami powinienem mieć wyrzutnię rakiet tego gościa, inżyniera. Może wezmę go. O, w złą bazę się zmieniłem. Pomyłka, no ale weźmiemy A T V i pojedziemy dookoła mapy. Tak poza tym, w następnym tygodniu jadę do, w ten weekend właściwie, jadę do Atlantic City. Moją dziewczynę i jej rodziców biorę, a jej rodziców e, rocznicę ślubu, chyba dwudziesta piąta czy coś takiego. A powiedziałem, że ja ich w prezencie wezmę do Atlantic City. Atlantic City to jest miasto takie amerykańskie w New Jersey. No wiadomo, że amerykańskie, bo ja w Ameryce mieszkam. A, to była głupia pomyłka znowu. No ale okej. Okay. Gdzie są kasyna i takie inne rzeczy, nie? Także wezmę ze sobą kamerę. Nie wiem, ile dam rady dla was nagrać, bo w kasynie może mi zabiorą kamerę. Nagrywać może nie pozwolą. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie. Jeżeli będę mógł, no to nagram.
Spotted. Enemy helicopter.
Ha, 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 ha. Typie trzech. Także jeżeli będę mógł, to nagram, dla was pokażę Atlantic City. Oczywiście to będzie na moim drugim kanale Życie Preacherski. Także jak was to interesuje, to zapraszam was na drugi kanał. Wiem, że tam dużo filmików nie wypuszczam.
Soldier just north of your
E, mam na razie tylko dwa filmiki wpuszczone, ale ten kanał jest taki no, poboczny na razie, nie?
I spotted.
O, ten karabinek nie jest dobry na daleką odległość strzelać. Ale okej. No to także w następnym tygodniu może wypuszczę wam. No ale tak jak w kasynie mi nie pozwolą nagrywać, no to nagram na zewnątrz kasyna, co się dzieje. Ja nie jestem żadnym graczem. Mnie to nie interesuje za bardzo, no ale jej mama lubi. Także w prezencie mogę ją wziąć, nie? I zawsze wycieczka, coś nowego, to nad oceanem też jest, to sobie na ocean może pójdę. Um, temperatura nie wiem, czy jest wystarczająco ciepła, ale bym chciał sobie popływać.
Neutralized objective Charlie. We have taken objective Charlie.
Przejechałem jedną bazę. Wow. Evel Knievel jadę.
We have neutralized objective Delta.
Enemy soldier spotted.
Okej, tam był jeszcze jeden.
We now control objective Echo.
Aha. A nie zabiłem go? Jak on przeżył? Uderzyłem go i nie zabiło go to. No niestety. A moja piękna dziewczyna dzwoni. Tego gościa zabiję. Ona, mówiłem dla niej, że jak nie odbiorę, to nagrywam.
I spotted a hostile soldier.
Objective Foxtrot has been neutralized.
Sorry za ten hałas. No ale okej, zaraz wygramy, także nie będę przestawał grać. Skończę i odzwonię do niej. Okej, jeszcze dwa punkty. Staraj się nie zginąć. O, mało co nie zginęłem. Okej, na tym zakończymy. Dziękuję wam za oglądanie. Gra wystarczająco chyba dobrze mi poszło, myślę. Pozytywnie będę, parę baz zdobyłem. Zaraz zobaczymy, jak to poszło. Bla, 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 tego nie będę oglądać. czternaście jedenaście, no nie jest za dobra gra. A tak jak mówię, pomogłem dużo drużynie mojej. Także zawsze to się opłaca. Okej, dzięki wam za oglądanie. Życzę